Cześć, witam serdecznie na kanale Jest Branie w tych spartańskich warunkach. Może nie widzicie tego, że są spartańskie, ponieważ yy, pewnie tego nie odczuwacie, w kamerze nie widzicie, jak się te drzewa ruszają, ale strasznie wieje, jest potężny wiatr. Yy, śnieg zaraz przyjdzie, bo widzę, jest potężna chmura, więc pewnie będzie zaraz sypać. Schowałem się przed wiatrem yy, zawałem. Tutaj z zawału yy, z drugiej strony atakuje wiatr, więc troszeczkę, troszeczkę mniej jest tego wiatru właśnie z tej strony, dlatego postanowiłem nagrać. W ogóle wybrałem się na zewnątrz, żeby nagrać yy, pierwszy odcinek serii K F I, czyli nowego segmentu na kanale, o którym mówiłem w tamtym roku, czyli krótkie filmy instruktażowe. Jak sama nazwa mówi, będą to króciutkie filmy, o króciutkie pojęcie względne do dziesięciu minut, mam nadzieję, które będą mówić o jakichś tam aspektach wędkarstwa, będą tłumaczyć takie podstawowe rzeczy. A pierwszy odcinek, który właśnie dzisiaj będzie nagrywany, o, już zaczyna sypać, bo idzie straszna chmura z tym wiatrem. Pierwszy odcinek, który będzie z nim nagrywany, będzie to odcinek czeburaszka versus główka jigowa. Jak to ugryźć, kiedy zbroić czeburaszkę, kiedy zbroić główkę jigową. Takie porównanie tych dwóch obciążeń. Tak więc zapraszam serdecznie, ale chyba, chyba z domu jednak, bo yy, chcę, żeby audio było dobre, a ten wiatr czuję, że będzie mi przeszkadzał. Tak więc jeżeli to audio teraz jest złe, to serdecznie przepraszam, a ja zmykam teraz do domu i nagram Wam to po prostu ze stołu, omówię Wam. Będą zdjęcia, będzie omówienie. Jeśli ktoś chce, zapraszam serdecznie na pierwszą część K F I. Aha, jeszcze jedno. W związku z tym, że jest to pierwszy odcinek, tak więc takie rozpoczęcie urodziny, <laughs> można powiedzieć, małe. Dodatkowo pękło mi tysiąc pięćset subów na kanale. Za wszystkie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. To dzięki Wam jestem tu na kanale. Tak jak mówię, tysiąc pięćset subów już jest lekko ponad. Za każdego suba bardzo serdecznie dziękuję. I w takim wypadku na końcu filmu coś tam ogłoszę, coś tam będzie do zgarnięcia. Oczywiście poznacie zasady i tak dalej. Więc zapraszam serdecznie. Tak samo pod koniec filmu ogłoszę, kto zgarnie ode mnie ten kołowrotek, który był na ostatnim filmie do zgarnięcia. Jest mi po prostu on niepotrzebny, więc pomyślałem, że komuś może się przydać. Wszystkie informacje są na końcu filmu, więc jeżeli nie chcecie oglądać tego materiału, wiecie, do czego służy czeburaszka, wiecie, do czego służy główka jigowa. Tak więc zapraszam tylko na sam koniec. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.
Dobra, jestem już w domu, jak widzicie, troszkę się pozmieniało tu, jeśli chodzi o, o mój tutaj kącik. Wcześniej nagrywałem tam, pod tablicą, jednak musieliśmy z żoną kupić nowe łóżeczko dla córy, trochę większe, więc musieliśmy zrobić tutaj mały miszmasz, przemeblowanie, więc y, jestem w tym miejscu, w którym jestem. Y, troszeczkę się to pozmieniało, na razie będę tu nagrywał, mam nadzieję, że nie będzie tragedii, nie będzie, nie będzie to Wam jakoś przeszkadzać. Ale zaczynamy. <clears throat> Główka jigowa i czeburaszka. Zalety, wady, różnice, podobieństwa i tak dalej. Jedziemy. Zacznijmy od tego, że główka jigowa jak i czeburaszka mają to samo zadanie, czyli dociążenie zestawu i dozbrojenie go w taki sposób, który nam po prostu odpowiada do danej wody, do danych warunków pogody. Dociążamy sobie zestaw. Główki jigowe zarówno jak i czeburaszki mogą być ołowiane bądź wolframowe. Jeśli chodzi o budowę główki jigowej, jak widzicie, jest to haczyk połączony z kulką ołowianą, czyli ciężarkiem. Natomiast czeburaszka jest to kulka ołowiana bądź wolframowa, tak jak mówiłem, do tego jeszcze przejdę później, z taką agraweczką, którą wsuwamy w środek w główkę. Tutaj różnica jest taka, że nie mamy haka. Hak musimy sobie sami dostosować do przynęty. Może być to hak offsetowy bądź spinningowy, tak jak tutaj w moim przypadku. Jeżeli dozbroimy sobie tą przynętę, dopinamy wówczas czeburaszkę do tego haka, czeburaszkę o określonej gramaturze, która nam tam odpowiada względem głębokości łowiska, warunków atmosferycznych i tak dalej, i tak dalej. Więc spełniają taką samą rolę, czyli dociążenie zestawu, jednak są między innymi różnice takie jak w budowie, ale i też w zastosowaniu. Chodzi o pracę przynęty. W główce jigowej, jeżeli już nabijemy na rybkę na hak, wówczas ten hak, można powiedzieć, to jest taki kręgosłup tej ryby, który nam troszeczkę usztywnia tą pracę, gdzie możemy sobie wachlować ogonkiem, podbijać i tak dalej, tą przynętę oczywiście. Ale ta przynęta jest w miarę sztywna, ma tam jakąś ograniczoną swoją pracę. Natomiast czeburaszka znacznie zmienia nam tą pracę przynęty. Jeżeli założymy cały zestaw na czeburaszce, znacznie zmienia nam tą przynętę, ponieważ dodaje nam dodatkowy, dodatkowy przegub ruchomy, który tak jakby zmienia nam charakter pracy tej przynęty, zmienia nam pracę tej przynęty, ponieważ na pierwsze oczko, teraz jak widzicie na zdjęciu, zapinamy przypon I mamy już pierwsze połączenie ruchome. W przypadku główki jigowej to by było jedyne połączenie ruchome, kiedy łączymy główkę jigową z przyponem. A tutaj mamy jeszcze dodatkowo drugi, drugie połączenie ruchome, więc przynęty mają całkiem inną pracę. I kiedy ta praca może nam się przydać dodatkowa? Ano wtedy, kiedy dozbrajamy przede wszystkim jakieś małe robakopochodne przynęty, które nie mają swojej pracy własnej, tak jak na przykład tutaj w przypadku rybki ogonek. Może to ja to tak pokażę. O, i czeburaszka dochodzi do dna, a przynęta sobie gdzieś tam wisi w toni. Możemy tą pracę poprzez podbijanie przynęty urozmaicić. Przydaje się to wtedy, kiedy ryby są chimeryczne, kiedy ryby nie chcą brać na zwykłe główki jigowe. Wówczas możemy sobie założyć czeburaszkę, niekoniecznie na jakieś robakopochodne typu, nie wiem, tanty, czy, czy jakieś raczki, czy jakieś inne. Możemy sobie założyć również czeburaszkę na, na gumę zwykłą, na zwykłego reapera. Wówczas dajemy hak offsetowy najlepiej, dołączamy czeburaszkę i taką przynętą możemy śmiało śmigać po dnie, ograniczając w ten sposób też zaczepy. Mówiłem też o tym, że może być obciążenie zarówno w główkach jigowych, jak i w czeburaszkach ołowiane bądź wykonane z wolframu. Dlaczego stosuje się w tej chwili coraz częściej obciążenie z wolframu? Z kilku powodów. Pierwszym powodem może być taka ekologia wprowadzana w wędkarstwo, ponieważ wiadomo, ołów zostawiony w wodzie jest szkodliwy, więc staramy się odejść od tego ołowiu i, i z, zmieniać na jakieś alternatywne obciążenia i tutaj w grę wchodzi właśnie ten wolfram. To jest plus. Tak samo plusem jest to, że wolframowe obciążenie y, takiej samej gramatury jak ołowiane jest mniejsze, więc jeżeli mamy tutaj trzy gramy obciążenia i tutaj taką główkę, jak widzicie, to trzy gramy wolframu będzie mniejsze po prostu. Więc podczas jakiegoś takiego dłubania, yy, łowienia właśnie na takie małe wormiki, odchudzamy ten zestaw, pozostając przy tej samej gramaturze. I kolejnym plusem jest to, że wolfram ma takie metaliczne postuki, jeżeli, jeżeli gdzieś tam obstukujemy kamienie. Ołów tego nie ma, więc to też może dodatkowo zwabić rybę. Myślę, że tyle. I na końcu jeszcze na szybciutko. Ostatnio w części drugiej sandaczowej, jeśli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Mówiłem na samym końcu, że mam do oddania kołowrotek. Ja sobie wybrałem osobę, spośród tych wszystkich komentarzy, która otrzyma ode mnie ten kołowrotek, więc jest to Sherry Coke osiemnaście. Gratuluję, mam nadzieję, że dziecku jeszcze posłuży ten kołowroteczek chwilkę, nauczy się na nim gdzieś tam jakichś podstawowych technik łowienia. W komentarzu wyślę maila, na które, na który wy, wyślij mi bardzo proszę informację na temat przesyłki przedmiotu. Może być paczkomat. Zostaw wszystkie dane do, do paczkomatu i ja Ci to w przyszłym tygodniu podeślę. I kolejna rzecz, kanał osiągnął, tak jak mówiłem na wstępie, tysiąc pięćset subów, już jest le-, lekko ponad tysiąc pięćset subów, więc za wszystkie dziękuję jeszcze raz i będę miał do oddania w ramach podziękowania za to, że subskrybujecie, jesteście ze mną, trzy rzeczy. Pierwszą rzecz będzie to podbierak wędkarski spinningowy, nada Wam się idealnie teraz na, na pstrągowanie, które się niedługo zaczyna, więc jak najbardziej, niektórzy już zaczęli, więc jak najbardziej pstrągowy taki podbierak, tylko nie ten drewniany, taki jak ja mam po prostu na filmie, taki jakiego ja używam. I oprócz tego dwa zestawy przynęt pstrągowo, takich jaziowo-kleniowych, można powiedzieć. W ramach podziękowania za Wasze subskrypcje wystarczy pod tym filmem napisać, czy takie szybkie filmy instruktażowe będą Wam potrzebne, jak się na to zapatrujecie i czy taki format Wam odpowiada. Tak więc na dzisiaj tyle, bo miało być szybko, a już jest trzynaście minut, widzę na kamerze. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej, hej!